Chodź z nami na zakupy do francuskiego Lidla. Na początek pomarańcze, awokado, gruszki, mango, borówki i banany, kiwi, winogrona, czerwona papryka, cebula, ogórek szklarniowy, pomidorki, brokuły, sałata, szpinak i sałata rzymska, fasolka szparagowa, musy owocowe, miks orzeszków, kefir, mięso mielone wołowe, parówki, wędlina, kiełbaski, jogurty, jogurty naturalne, ser, śmietana, panna cotta, tuńczyk, ryż, buraczki, gąbki i papier do pieczenia, suszone pomidory, trzy opakowania jaj, papier toaletowy i herbata.